Muzeum Czartoryskich wraz z Urzędem Miasta Puławy już po raz trzeci zaprasza najmłodszych do udziału w konkursie na wykonanie najpiękniejszej kartki urodzinowej dla księżnej Izabeli Czartoryskiej. Zadaniem uczestników jest przygotowanie pracy w formie płaskiej o formacie nie większym niż A cztery. Technika wykonania propozycji konkursowej jest dowolna. Wskazane jest używanie tradycyjnych metod plastycznych, a więc kredek, akwareli, pasteli czy ołówka. Praca konkursowa powinna mieć cechy karty okolicznościowej oraz zawierać elementy związane z motywem przewodnim tegorocznej edycji konkursu, którym jest patriotyzm. Kwestia ta zawsze była bliska sercu księżnej, która utworzyła pierwsze w Polsce Muzeum Narodowe. Konkurs ma charakter lokalny, jego uczestnikami mogą być uczniowie puławskich placówek oświatowych. Organizatorzy podzielili uczestników na trzy kategorie, w których prace będą oceniane. Do pierwszej z nich należą dzieci z klas jeden trzy, do drugiej uczniowie klas cztery osiem, a trzecia kategoria zarezerwowana jest dla dzieci i młodzieży z ośrodków szkolno-wychowawczych ze specjalnymi potrzebami. Aby wziąć udział w konkursie, należy wypełnić formularz zgłoszeniowy dostępny na stronach internetowych Muzeum Czartoryskich oraz Urzędu Miasta Puławy. Prace konkursowe należy składać w siedzibie muzeum do dwudziestego marca.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.